Jak zmienić wygląd strony głównej, inaczej jak zmienić ustawienia czytania, czyli chcemy na przykład, aby na naszej stronie głównej wyświetlały się albo wpisy, albo na przykład jakaś strona statyczna, na przykład o firmie, albo zakładka kontakt. Przechodzimy do ustawień w panelu administracyjnym, klikamy czytanie, no i otwiera nam się właśnie taka strona. I tutaj mamy ustawione Twoje ostatnie wpisy, tak? Czyli na stronie głównej są ostatnie wpisy, jest tak, ostatni wpis, tytuł wpisu, poprzedni wpis, jakiś z dziwnym tytułem. Gdyby ich było więcej, no to tu by była jeszcze lista. Natomiast my chcemy, aby jako strona główna wyświetlała się strona About, czyli tam powiedzmy o firmie, tak? Więc przechodzimy do tych ustawień. Tutaj zaznaczamy stronę statyczną. Strona główna wyświetla stronę statyczną i teraz wybieramy, którą stronę ma wyświetlać. I jest to strona About. Tak samo możemy ustawić na przykład jakieś strony z wpisami. Jeżeli na jakiejś stronie na przykład ustawiliśmy nasze wpisy, no to tutaj możemy wybrać tą stronę z tymi wpisami. Ale wybieramy About, zapisz zmiany. I teraz strona główna i jest About. Nie ma już tej strony z wpisami, tak? Czyli teraz gdybyśmy chcieli przejść do tych naszych wpisów, no to mamy problem, bo, że tak powiem, zablokowaliśmy sobie wyświetlanie tych wpisów. Trzeba by było może dodać właśnie jakąś kolejną podstronę i w niej umieścić te wpisy, albo najnowsze wpisy, albo kategorie, albo można w sidebarze umieścić blog i dać ostatnie najnowsze wpisy, tak? I wtedy będą te najnowsze wpisy, tak jak tutaj, wylistowane. Tytuł wpisu jest ten pierwszy wpis, drugi wpis, tak? Tutaj mamy wtedy wpisy blogowe, a tutaj mamy tylko na stronie głównej wyświetlenia ze strony.